Astma oskrzelowa jest jednostką chorobową, która towarzyszy ludzkości już od zarania dziejów. Pierwsze wzmianki na temat astmy oskrzelowej pojawiły się w egipskich zwojach i wraz z opisem urządzenia, które służyło do inhalacji. Jaki jest z tego wniosek? Że najlepszą metodą leczenia astmy oskrzelowej jest podawanie leków drogą inhalacyjną. Istnieje szereg różnych metod, z którymi można się spotkać zarówno w internecie, szereg ogłoszeń, że naturalne metody leczenia astmy oskrzelowej, czy akupunktura, czy medycyna indyjska. Jednak należy pamiętać o tym, że nigdy nie zastąpi to leczenia konwencjonalnego, medycyny akademickiej, gdzie podajemy szybko działające leki, których skuteczność jest potwierdzona w bardzo wielu różnych publikacjach, w bardzo wielu różnych badaniach przeprowadzonych klinicznych, i jak również są to leki, które działają przeciwzapalnie. Wszelkie leczenie naturalne jest to leczenie tylko i objawowe, które i tak de facto zakończy się wizytą lekarza.